Dzień dobry, witam Państwa w cotygodniowym przeglądzie złych wiadomości. W tym tygodniu będą same chyba dobre wiadomości, gdyż będę opierał się na źródłach rządowych, a źródła rządowe donoszą raz za razem w tym tygodniu, że ogromne sukcesy odnoszą na wszystkich możliwych polach, na polach militarnych, międzynarodowych, wewnętrznych, gospodarczych. Zresztą posłuchajcie sami tego przeglądu, bo mnie się samemu nie chce wierzyć w to, co będę mówił. Zacznijmy od tego, że rząd wykonał działania, które niezwykle dobrze wpłyną na trzeźwość umysłów Polaków, gdyż nie zmieniając prawa, e, zakazały produkcji pojemników na płyny wyskokowe, e, które nie są butelkami. Dobra, musiałem się mocno ten, zastanowić nad tym, gdzie tu jest jakiś sukces, ale poszukajmy tego sukcesu. Na pewno sukcesem zakazu nieoficjalnego, bo w świetle prawa dalej można produkować plastikowe pojemniki na płyny skokowe, w świetle tego, co mówi rząd, pan Tusk oraz pan Hołownia. Druga osoba w państwie, tego robić nie wolno, w związku z tym, mimo że mamy papiery takie prawne, w sensie ustawy, konstytucję, to wszystko, patrzymy na to i można, i wydaje się, że jednak można, to jednak nie można, gdyż te wszystkie papiery urzędowe, ustawy oraz konstytucję można sobie głęboko wsadzić w kieszeń, gdyż liczy się słowo pana Donalda Tuska oraz pana Hołowni, który w sumie nie ma żadnego słowa, gdyż nie ma własnego zdania, gdyż powtarza wszystko po Tusku, więc skupmy się jednak na Donaldzie Tusku, który zarządził, że Polacy nie będą pili napojów wyskokowych z plastikowych pojemników. Można by tak powiedzieć, gdyby nie to, że mm, ta sprawa jest wielobiegunowa, jakby się wyraził jeden z znanych geopolityków, który w tej chwili opowiada historię o tym, jakie to kobiety lubi, a jakich nie lubi. Nie dlaczego to opowiada akurat w tej chwili, a nie dlaczego ja to w ogóle wspominam, ale akurat mi to wpadło do oka przed chwilą, przed momentem, w którym zaczynałem nagrywać program. No więc sprawa tych tubek z napojami skokowymi zamknęła kompletnie temat zalanych terenów na Dolnym Śląsku, bo jeszcze w zeszłym tygodniu próbowano ten temat zamknąć, żeby tam opinia publiczna nie za bardzo się interesowała bobrami. Bobry niestety mieszkają nad rzekami, rzeki jak wiadomo zbierają i w związku z tym bobry łączono jednak z zalewaniem Dolnego Śląska i to było niefajne, gdyż opinia publiczna nie została odciągnięta od tematu, od tematu niewypłacanych odszkodowań, braku pomocy rządu, niewiadomej liczby osób, które przestały oddychać w wyniku zaniechań rządu. Media oraz politycy Konfederacji, trzeba to przyznać, cisnęli temat, w związku z tym, żeby go zlikwidować, należało użyć czegoś mocniejszego niż bobry. No i wreszcie użyto właśnie tubek z plastikowych, w których można sobie było kupić napoje wyskokowe. Napoje wyskokowe w tubkach można było kupić sobie w Polsce od kilku miesięcy i to nie była żadna ekstrawagancja, nic normalnego, bo takie tubki identyczne jak te, które zakazano, nie zmieniając prawa, w Polsce, można kupić w Niemczech, można kupić w Wielkiej Brytanii, można kupić we Francji, w Hiszpanii, we Włoszech, w Stanach Zjednoczonych, w sumie na całym świecie można kupić. No i ta moda w sensie na pakowanie wreszcie przyszła do nas i nagle po dwóch miesiącach dystrybucji tego dobra Eee, okazało się, że tego nie można produkować w Polsce, gdyż istnieje taka wielka potrzeba polityczna, żeby jednak znaleźć jakiś temat, który będzie rajcował wszystkich, który spowoduje, że media się rzucą, będą pokazywały, że Tusk jest wspaniały, gdyż walczy z nadmiernym spożyciem płynów wyskokowych, a opozycyjne media oraz politycy będą mówić, że no to bardzo straszne, że tak się stało i to jest temat zastępczy. Tak, to jest temat zastępczy, ale czy dziś ktoś mówi w ogóle coś o sytuacji ludzi, którzy zostali zmyci dwa tygodnie temu? Chyba nie. I o to chodziło. Innym wektorem tej sprawy jest to, że Polska jest krajem nieprzewidywalnym, jeżeli chodzi o działalność gospodarczą kompletnie i to nie jest kwestia tylko nas Polaków, ale całego tego biznesu, jaki się u nas przewija. O tym wiedzą doskonale firmy zagraniczne, które, jak wspomniałem tutaj, od początku rządów Tuska powoli się wynoszą z różnych powodów, a to Zielony Ład, który powoduje, że energia jest za droga, a to przepisy w Polsce, które po prostu są nieprzestrzegane, a to możliwość zamknięcia dowolnej dużej korporacji, tak na przykład jak T V P, e, po prostu tak, bo komuś się tak podoba, bo ktoś sobie tak zarządził i ze złamaniem prawa można było zamykać duże korporacje, e, ze złamaniem prawa rozdawać pieniądze na prawo i lewo, ze złamaniem prawa e, nie brać pieniędzy tam, gdzie należałoby je brać. To nie jest nowa sytuacja, co się wydarzyło w tym tygodniu. Podobnie Donald Tusk zadziałał w czasach, kiedy był poprzednio premierem, czyli ponad dziesięć lat temu, kiedy to potrzebował mieć jakąś taką sytuację medialną, która mu przykryje różne rzeczy. W związku z tym zaczął się interesować mocno w ten sam sposób jak tubkami z płynami skokowymi, tak zwanymi dopalaczami, które wtedy były legalne, gdyż były zgodne z prawem, były legalne sklepy, legalnie można było kupić, legalnie było można sprzedać. I to nie jest tak, że jestem użytkownikiem tych rzeczy, bo nigdy tam nie byłem w tych sklepach, ale to było legalne. Jak ktoś sobie chciał kupić, to było to legalne. Jak ktoś chciał sprzedać, było to legalne, ale w związku z tym, że Tusk potrzebował jakiegoś uderzenia mocnego, które odwrócił uwagę społeczeństwa od innych rzeczy, tam było wiele rzeczy, tam było O F E, tam była ta afera, też była wiele, wiele rzeczy. E, zrobił coś takiego, co zrobił w tej chwili z tubkami, czyli z godziny na godzinę się okazało, że tamte rzeczy są nielegalne e, i to bez zmiany prawa, jak wspomniałem. Wystarczyło tylko, żeby wysłać tam e, specjalne komisje, policję, w kontrolę, e, sanepidy i inne, żeby tam ludziom się odechciało robić cokolwiek. I taka sama, sama sytuacja miała w tej chwili miejsce przy okazji tych tubek. Osobiście znam kilka akcji trochę pomniejszych, bo mniej medialnych, w ogóle nie przetoczył się przez media. W latach dziewięćdziesiątych człowiek, którego poznałem osobiście, zresztą zmarł w zeszłym roku, A, ale nie zmarł z powodu Tuska, nie, to nie tak, że po prostu ja łączę jakoś te dwa fakty. W dziewięćdziesiątych latach produkował siatki, które z, z rzek, w których były syfy jakieś, potrafiły ściągać te syfy i można było w łatwy sposób je zbierać na bok i eliminować z rzek. No więc pewnego dnia dowiedział się ten pan, produkując legalnie te siatki, że już nie produkuje tych siatek legalnie, bo one są nielegalne, gdyż w świetle umowy ze Szwecją Polska dogadała się, że w zamian za jakąś tam pomoc Szwecja będzie miała wyłączność na dystrybucję takich siatek w Polsce, w związku z tym produkcja takich siatek w Polsce została zakazana. Tak po prostu. Bez informowania producentów, bez rozmów z nimi nagle zniknęły biznesy. Takich przykładów można by mnożyć tak naprawdę, ale sam rys tego, jak ten państwo działa, jak to państwo działa, macie, w związku z tym nie ma co się nad tematem zagłębiać.
Co do bobrów, to jest ciekawa sytuacja. Bobry jednak nie spowodowały tego, co spowodowały, gdyż pani Zielińska znów pokazała się w mediach, ona jest niesamowita, ona nie ma wyczucia takiego, że jednak powinna zniknąć, więc się w związku z tym pojawia, bo nie ma tego wyczucia. Wystąpiła w mediach i powiedziała coś takiego.
My musimy się na to zabezpieczyć. To jest spowodowane między innymi przez zmianę klimatu.
Tak, to już nie bobry, to już nie ludzie nawet, to już nie rząd, który po prostu dał kompletnie ciała, tylko jak zwykle globalne ocieplenie spowodowało te powodzie, które mieliśmy możliwość obserwować w ciągu ostatnich kilku tygodni w Polsce. No cóż, co by się nie działo, zawsze jest winny ktoś inny, a to globalne ocieplenie, a to słońce. Wszyscy dookoła, tylko nie my, bo przecież my jesteśmy bezbłędni, super fajni, o czym pan Kosiniak i pan Kamysz wspomnieli w tym tygodniu w sposób taki, że mnie po prostu poszło w pięty, bo nagle okazało się, że mieszkamy w państwie, które jest po prostu prawdziwym, cholernym mocarstwem. Żyjemy w mocarstwie, w wielkim imperium, gdyż jak się okazało, dzięki panu Kosiniakowi i panu Kamyszowi, którzy powiedzieli o tym wprost opinii publicznej, jesteśmy trzecią armią w NATO. Mało tego, że jesteśmy trzecią najsilniejszą armią w cholernym NATO, to jeszcze przeskoczyliśmy Francuzów. Rozumiecie? Przeskoczyliśmy Francję, która ma tak, atom, w sensie broń taką tą, która robi dużo problemów, jak spadnie komuś na głowę, mają swoją flotę, mają swoją armię, która gdzieś tam w Afryce robi różne rzeczy, w mniej lub bardziej udany sposób, to inna sprawa, ale są generalnie są potęgą militarną i my ich przeskoczyliśmy. Także ucieszyłem się bardzo, że jesteśmy tak wielkim imperium. Pan Kosiniak i pan Kamysz pocieszyli mnie i postawili na nogi, bo tak myślałem, tak malkontencko, że no jest słabo, to się okazało, że jest super fajnie. W sukurs poszedł mu szybko jakiś wysoki generał Wojska Polskiego, który stwierdził, że mało tego, że jesteśmy armią, która po prostu, no, nikt nie ma z nami szans, oprócz dwóch firm takich podobnych w NATO, ale jesteśmy w NATO, w związku z tym one nam nie zagrożą. No więc pan generał stwierdził, że mało, że jesteśmy jedną z najsilniejszych armii świata, wszechczasów oraz wszechgalaktyczną armią, która pokona wszystkich, nawet Marsjan, to mało tego, my musimy wejść w jakiś konflikt, jego zdaniem, w sensie nawet nie musimy, tylko wejdziemy w konflikt w czasie, którego to Polska może i spłonie, ale jego zdaniem nie ma dużego problemu z tym, gdyż w finale i tak wygramy. I jak powiedział, cytuję, wtedy wrócimy i będziemy budować dalej. Jak to wrócimy? To oni gdzieś się wybierają? No chyba tak, bo jak wiem dobrze z trzydziestego dziewiątego roku, wtedy też byliśmy najsilniejszą armią w Europie, po prostu ten z wąsikiem to w ogóle po prostu mógł nam naskoczyć, Ruscy wiadomo, po prostu w ogóle naskoczyć mogą każdemu, my byliśmy najsilniejsi, w związku z tym poszliśmy na konflikt, w którego samym początku nasze władze wyjechały z Polski, zakładając sobie rząd na emigracji i stamtąd nam mówiły, e, kogo mamy napadać, do kogo mamy e, oddawać salwy honorowe, do kogo niehonorowe, e, co wysadzać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także ze słów tego generała wynika, że znowu się szykuje powtórka z rozrywki, czyli że <clears throat> zrobią coś, co spowoduje no, nagłe zatrzymanie rozwoju naszego kraju, ale w finale oni wrócą. Wrócą i będą budować dalej, na zgliszczach. I to jest w sumie dobra informacja.
Bo ten system, który istnieje w Europie i w Polsce bez zgliszcz się nie będzie w stanie reinkarnować w sposób normalny, gdyż wszystko to, co dzieje się dookoła, prowadzi do takiej prostej konstatacji, że bez wysadzenia tego w powietrze nie da się niczego zrobić porządnie, gdyż onkologia nie ma szans z tym, co droczy i dręczy nas wszystkich, w związku z tym bez zamieszania, które wyzeruje cały system, nie mamy szans postawienia czegoś od nowa. Problem w tym, że oni myślą, że tutaj wrócą. Jak wiadomo, po trzydziestym dziewiątym nie wrócili, tutaj coś, ktoś całkiem inny przejął władzę i tamci mogli tylko sobie pyszczyć z Londynu. Czy będzie tak tym razem? Zobaczymy. Obawiam się, że to jest możliwe, aczkolwiek bardziej obawiam się tego, że jak tak się stanie, nawet bez żadnej dużej zawieruchy wojennej, to większy problem będzie z miejscowymi patriotami, którzy stwierdzą: o Chryste Panie, w imię rządu na uchodźstwie my tutaj zrobimy wszystko, żeby wygnać tego złego, który nam tutaj przyszedł, czy to Niemca, czy to Ruska, wszystko jedno, nie będziemy z nimi kooperować, bo przecież musimy odbudować Polskę tak silną jak przed wojną. A, ale ona przed wojną chyba nie była silna, skoro przegrała tą wojnę. Tak się pojawi jakieś pytanie i wtedy pojawi się pluton egzekucyjny jakichś patriotów miejscowych, który takiego zadającego pytanie myślę natychmiast anihiluje, gdyż nie można stawiać takich pytań. Jeżeli dziś ich nie można stawiać w obliczu klęsk różnych wyborczych, to czy ktoś będzie mógł je stawiać w obliczu klęski militarnej? No nie sądzę. Żeby nie być gołosłownym, ja, Marcin Palade i Warzecha jesteśmy ciągle oskarżani przez elektorat pisowski o to, że to my doprowadziliśmy do klęski PiSu w ostatnich wyborach. Nie, że przed wyborami mówiliśmy, co PiS robi złego i co może spowodować klęskę wyborczą i co się w finale ziściło, tylko że my mówiąc o tym, co może spowodować klęskę wyborczą, spowodowaliśmy klęskę wyborczą PiSu. No taka logika, myślę, dość ciężka. Ja nie potrafię ogarnąć, ale zostawiam Państwu takie pytanie, czy faktycznie ja doprowadziłem do klęski obozu patriotycznego w Polsce. No jeszcze Warzecha oprócz tego oraz Paladę. Osobiście nie sądzę, ale może jednak tak było. W związku z tym podpowiedzcie mi, co zmienić w moim życiu, że więcej doprowadzać do klęski naszej małej, wielkiej ojczyzny w obliczu przyszłości, w obliczu przeszłości, w obliczu teraźniejszości, w obliczu Wszechmogącego. Proszę was, powiedzcie mi to tak na ucho gdzieś tam w komentarzach. Polska jest tak ogromnym imperium, że wytoczyła wojnę celną Chinom. Niemcy tego nie zrobili, a my tak. Chodzi o elektryczne samochody, które to Chińczycy produkują za tanio, jak się okazuje, gdyż w Europie ich nie można zbudować za tanio, gdyż w Europie są takie podatki i obostrzenia, zielone łady, że nic nie można zbudować tanio, niczego praktycznie można zbudować tanio. W związku z tym każdy, kto nie mieszka w Europie, kto nie prowadzi działalności w Europie, może to wszystko, co my produkujemy w Europie drogo, produkować taniej i później próbować to sprzedać do Europy. I Europa nie zrobi niczego z tym, żeby na przykład, nie wiem, obniżyć koszta w produkcji takich rzeczy w Europie, żeby nie mieć konkurencji poza Europą, tylko te wszystkie koszta pozostawi albo jeszcze, nie to, że na stałym poziomie, tylko jeszcze podwyższy, a wszystkim tym, którzy w naturalny sposób produkują różne rzeczy taniej gdzieś poza Europą, będzie narzucała cła. I tu ciekawostka, bo Niemcy nie chcą tego do końca, a Polacy już się postawili, że tak, Chiny są bardzo złe.
Przypomnę rozmowę a propos elektrycznych samochodów sprzed kilku miesięcy, kiedy to jeden pan Gramatyka, zdaje się, jakiś minister rządu tego współczesnego, najnowszego rządu Polski, mówił, że nie będziemy w, w Polsce robić elektrycznych samochodów, bo to wymagałoby kooperacji z Chinami, a Chiny są niedobre, bo nie lubią Tajwanu. To był jego argument. Przypominam, że tak właśnie mówił. No więc w Polsce nie ma elektryków, bo nie będzie, bo Chińczycy robią je u siebie, a Chińczycy są źli. Ale na to, że nie będzie w ogóle żadnych chińskich samochodów, bym nie wpadł, bo chyba chodziło wtedy tylko o produkcję. A tu okazuje się, że chodzi o to, że w ogóle żadnych chińskich samochodów w Polsce nie było. Niemcy, co prawda, na razie się odżegnują od tego cła, mówią, że jeszcze prowadzą rozmowy, że nie do końca dobrze to wpłynie na ich gospodarkę, no bo oni są gospodarką, oni są dość dużym mocarstwem, takim ekonomicznym i jeżeli uderzą, wiedzą o tym doskonale, że jeżeli uderzą w Chiny cłami, to w Chinach produkują tyle różnych rzeczy, że te cła uderzą w nich z powrotem, w związku z tym Chińczycy i Niemcy no jeszcze ciągle deliberują i dyskutują. Polacy nie, bo są tak przecież silną armią, gospodarką, wszystko mają po prostu zapięte na ostatni guziczek, że przed żadnym Chińczykiem kłaniać się nie będą. A to, że eksport chiński do Polski, no przewyższa znacznie eksport polski do Chin, ten polski jakiś promile w porównaniu są, też chyba nie spędza nikomu sen z powiek, bo jako imperium, do niedawna tego humanitarne, teraz się okazuje jeszcze militarne oraz ekonomiczne, możemy przecież dyktować warunki całemu światu. No i tu się kończy mój optymizm, bo jednak uważam to za niezłą głupotę. Dobre informacje z PiSu mam dla was. E, miałem je puścić w zeszłym tygodniu, ale jakoś stwierdziłem w zeszłym tygodniu, że są ciekawsze tematy. No więc dobrą informacją z PiSu jest to, że pan Morawiecki ponoć chce z PiSu się wypisać. W sensie wypisać go chcą, a on się bardzo przychyla za tym zostać wypisanym, gdyż okazuje się, że pan Kaczyński myśli. Znaczy w sensie, no myśli, no myśli, no każdy myśli w jakiś tam sposób, tak? Ale pan Kaczyński przemyślał sprawę i wyszło mu, że pan Morawiecki jest strasznym obciążeniem i że to on doprowadził, a nie ja, do klęski PiSu w ostatnich wyborach. Zgadzam się, panie Kaczyński, doszedł pan do bardzo dobrych wniosków i w związku z tym, że pan do nich doszedł, to pan strasznie sekuje ponoć ostatnio pana Morawieckiego i to się ma zakończyć tym, że pan Morawiecki się wycofa całkiem z zabawy w PiS i zostanie takim, nie wiem, człowiekiem niezależnym od polityki, wróci do biznesu. Nie wiem za bardzo gdzie, ale mnie to nie za bardzo interesuje, gdyż pan Morawiecki ma tyle pieniędzy, że nie muszę przejmować jego przyszłością, gdyż pan sobie zapewnił ją sobie, żonie, dzieciom, wnukom i prawnukom. W związku z tym jego stan majątkowy jakoś nie za bardzo mnie interesuje. Ale to, że pupil pana Jarosława Kaczyńskiego wieloletni, który to prowadził politykę, dzięki której PiS stracił władzę i chyba już jej nie odzyska nigdy, tak mi się wydaje przynajmniej, a przynajmniej przez długie dekady może nie odzyskać, a może odzyska tydzień, także to są takie tylko moje projekcje oczywiście, wynikające z ogromnej niechęci do polityków wszystkich.
Że nagle pan Kaczyński to jakoś tak się obudził i przyszło mu do głowy, że to można jednak połączyć pana Morawieckiego z, z przegranymi wyborami. No i to jest dopiero strateg i intelekt. Niezmiennie w PiSie pozostaje chwilowo kandydatem prezydenta pan Błaszczak, o czym mówię od kilku miesięcy. Nic się na razie nie zmieniło. Pan Kaczyński tej kwestii jeszcze nie przemyślał. Jak przypominam, w zeszłym tygodniu mówiłem, że on ciągle myśli, jak to wszystkich zaskoczyć. No więc ciągle jeszcze nie zaskoczył, w sensie pewnie zaskoczył w środku w sobie, że może to nie jest najlepszy pomysł, że pan Błaszczak był prezydentem, bo to są gwarantowane przegrane wybory. Ale nie zaskoczył jeszcze nikogo tym, kto właściwie może zastąpić pana Błaszczaka. W związku z tym ciągle jest grany pan Błaszczak jako kandydat na prezydenta PiSu. Co z tego wyjdzie? Myślę, że wszyscy wiemy. Czy warto się nad tym pochylać dalej? No nie. W związku z tym przechodzimy do naszych wiadomości. W zeszłym tygodniu wielu obserwatorów naszego życia gospodarczego oraz rozwoju naszego imperium zasmuciła bardzo informacja o zmianach w zarządach różnych energetyki jądrowej, w struktur zajmujących się energetyką jądrową. Ktoś tam skasowano, kogoś zwolniono i to była strasznie bulwersująca dla wielu informacja. No więc uspokajam, w polski atom powstaje. Zresztą pani Klęska Siemens potwierdziła w tym tygodniu i nie kłamała, mówiąc o tym, że atom powstaje. Faktycznie w Żarnowcu prace, w okolicach Żarnowca prace trwają oszalałe. Także przynajmniej jedna elektrownia atomowa powstanie. To, co mówi pani Kloska,
Budujemy więc zarówno pierwszą polską elektrownię jądrową i żaden Sasin nam w tym nie przeszkodzi.
no powoduje kompletne załamanie, tak? Bo gdyby nie ci ludzie, których określa ona jako hamulcowych atomu, czyli poprzedni rząd, to ona by teraz nie miała czym zarządzać, bo nie byłoby żadnych prac jeszcze ciągle rozpoczętych, więc zarzucanie poprzednikom, że to oni doprowadzili do sytuacji, w której ona musi ciężko pracować, no jest dalekie od faktów. Ale olejmy sobie te ich wojenki wewnętrzne, bo w sumie nie powinna nas interesować te różne popisowe, wzajemne numery, które mają unieszkodliwiać przeciwnika na stałe i z czego nic nie wychodzi na ogół. E, ważne jest to, że to jest chyba jedyna pozytywna informacja w programie, że atom w Polsce, w sensie elektrownia atomowa przynajmniej jedna, powstaje. Czy powstanie? Zobaczymy, ale powstaje i prace nie stanęły tak w przypadku C P K u i innych sytuacji też prorozwojowych, które stanęły kompletnie, mimo tego, że pan Hołownia mówi takie rzeczy.
My nie umiemy mówić o tym, co nam się udało, ile zrobiliśmy. Nie umiemy cieszyć się. Wiecie dlaczego? Dlatego, że jesteśmy prymusami. A prymus zawsze będzie miał ochotę zrobić więcej, zawsze będzie patrzył na to, czego jeszcze nie zrobił, zawsze będzie się tym dołował. Tak, mnóstwa rzeczy nie dowieźliśmy, ale jednak są takie, które wyraźnie dowieźliśmy. Umiejmy sobie za to nawzajem podziękować, umiejmy się nawzajem z tego ucieszyć. Ludzie!
No właśnie, on tylko i wyłącznie mówi takie rzeczy i nic z tego nie wynika. Sytuacją, którą można by też uznać za przykrywkę dla słabej kondycji rządu, który dostawał w tym tygodniu niezły łomot nawet od mediów, które są kojarzone z tym, że bardzo lubią ten rząd, czyli od Onetu, który ujawnił, poinformował, że w totalizatorze zwolniono wszystkich ludzi, którzy tam pracowali, zastępując ich ludźmi pana Tuska oraz innych partii, Hołowni oraz Lewicy.
W sumie nikogo to nie zdziwiło, ale jednak zagęszczenie informacji mówiących o tym, że jest źle, że tak, nie ma pieniędzy na szpitali, tutaj pani ta Leszczyna, tak, to taka, taka, taka obła, taka duża baba, która nieskładnie dość mówi, w związku z tym nie będę wam jej puszczał, żeby was nie darować. No więc ona stwierdziła, że brak pieniędzy na szpitale to jest specjalny program rządowy, tak, że nie ma pieniędzy. Bo dzięki temu, że nie dali pieniędzy na szpitale, to teraz zobaczą, <laughs> serio tak mówię, to teraz zobaczą, który szpital przeżyje i w związku z tym ten, który przeżyje, będzie wynikało z tego, że jest najbardziej potrzebny w okolicy i te, które nie zdechną z braku pieniędzy, dostaną ogromne pieniądze, żeby w przyszłości być wielkimi szpitalami, które ogarniają wszystko w okolicy, bo jak sobie poradziły bez pieniędzy, to z pieniędzmi sobie też poradzą i tak jest ponoć plan rządu. Szkoły nie dostają pieniędzy. Ci nauczyciele, którzy przecież pyskowali zapisu strasznie, że jest im bardzo źle, że pod pisowskim Piłatem to oni strasznie się męczą i chcą zmian i zrobili zmiany, gdyż też za pomocą dużej części nauczycieli rząd się zmienił. A oni w tej chwili zaczynają nie przychodzić do pracy, bo nikt im nie płaci od ponoć kilku miesięcy. Lekarzom nie płacą kilka miesięcy, szkołom nie płacą kilka miesięcy. Ja mam takie pytanie, co tu się wydarzyło w tym kraju, że w ciągu ostatnich kilku miesięcy nagle wszystko brakuje pieniędzy. Wcześniej były, teraz ich nie ma. Ja rozumiem, że te złe kaczystowskie prosiaczki wyprowadziły tyle hajsu z budżetu, że nie ma budżetu całego, ale przecież miało być K P O, które wszystkie nas miało ratować i to były miliardy złotych, które miały wpłynąć do Polski, więc dlaczego brakuje pieniędzy? Bo w to, że ten PiS wyczyścił korytko z pieniędzmi do zera, jakoś mi się nie chce wierzyć. Wracając jednak do przykrywek, przykrywką, która mogłaby przykryć sytuację właśnie związaną z tym, że rząd dostaje systematyczne bęcki, a to brakuje hajsu, a to gdzieś jest za dużo hajsu, w związku z czym pan Myrcha razem ze swoją nałożnicą, panią Gajewską, e, miesięcznie wyciągają z państwa grube pieniądze na mieszkanie w Warszawie, mimo że mają własne mieszkanie trzydzieści minut od centrum, e, to biorą grube na to pieniądze i nic nie widzą w tym żadnego problemu. Nikt nie widzi problemu w tym, że e, masy partyjne wyciągają hajs z tego kraju, także z jednej strony nie ma na szpitale, z drugiej strony jest na parlamentarzystów i to wszystko wypływa w tym tygodniu jakoś w sposób taki permanentny, każdego dnia coś złego się działo, w związku z tym przykrywka związana z alkobuteleczkami to jest jedna rzecz, ale to, że Palikota aresztowali, no to się w głowie nie mieści. Aresztowano Palikota, który obiecywał ludziom niesamowite rzeczy i ci ludzie w to wierzyli, w związku z tym dostarczali mu hajs, z którego Palikot sobie świetnie żył. E, I żeby wam pokazać, jakie umysły mają ludzie, którzy wpłacają pieniądze, bo to moim zdaniem nie jest wina Palikota, po prostu jeżeli masz przed sobą grono ludzi upośledzonych intelektualnie, to z nich korzystasz. I pan Palikot z nich korzystał. I to jest na przykład jeden z takich panów.
Dominik Maj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kupił od Janusza Palikota dwie beczki alkoholu za dwanaście tysięcy złotych. Beczki do dziś nie zostały dostarczone, a kontakt z byłym politykiem się urwał.
To tak jakbym poszedł do salonu samochodowego, kupił samochód i nagle dealer by powiedział, że nie ma samochodu ani pieniędzy.
Ten facet, jak sam powiedział, kupił samochód w firmie, o której wiedział tylko i wyłącznie to, że jej właściciel nie lubi Kaczyńskiego.
I nie sprawdzał mi, czy, czy ta firma ma samochody, czy ta firma w ogóle produkuje samochody, czy sprawdza samochody, tylko wystarczyło mu, że właściciel nie lubi Kaczyńskiego. W związku z tym wpłacił mu gruby hajs na konto, żeby tamten jeszcze bardziej Kaczyńskiego nie lubił. I teraz się dziwi, że nie dostał samochodu, jak to określił, czyli dwóch beczek z alkoholem, za które miał zapłacić dwanaście tysięcy od sztuki. Nie wiem, czy kiedykolwiek wydałem tyle hajsu na alkohol, na raz na pewno nie. W ciągu roku tyle nie wydawałem nigdy, w ciągu całego życia nie wiem, czy tyle alkoholu wypiłem za tyle pieniędzy, ale ten pan stwierdził, że w związku z tym, że pan Palikot nie lubi Kaczyńskiego, to jest człowiekiem godnym zaufania i w związku z tym podwierzył mu swoje pieniądze, o które teraz go ściga, ale ten zawodnik i tak jest słaby, bo on tam wpłacił po dwanaście tysięcy złotych. E, są ludzie z pierwszych stron gazet, niezwykle inteligentni, elokwentni, eksperci medialni, których można spotkać w wszystkich możliwych mediach, gazetach, e, radiach, telewizorach, e, którzy codziennie produkują się o tym, e, jaki to świat w ich oczach jest miałki, bo są tacy genialni. E, <laughs> oni wpłacali po kilkaset tysięcy e, złotych. No i Palikota zamknęli. Zobaczymy, co dalej z tego wyniknie, tym bardziej, że wspólnikiem Palikota w tym biznesie był pan Wojewódzki i o nim nie ma na razie żadnej mowy w tych doniesieniach, w związku z tym nie wiem, jak traktować tę sytuację, jest pewnie rozwojowa. Będziemy się jej przyglądać tutaj w Polityko, kiedy tylko będzie okazja, kiedy będą nowe informacje na temat tego, co właściwie się wydarzyło. Tak czy siak, władza kąsa swoich, tak mówią jedni, a inni twierdzą, że nic z tego nie będzie, jak zwykle. I ja skłaniam się ku temu drugiemu przypadkowi, że nic kompletnie z tego nie będzie. Reasumując sytuację ostatniego tygodnia, ostatnich miesięcy de facto, po raz kolejny musimy zreasumować tę sytuację. W Polsce nic już kompletnie nie działa, nie działają systemy bezpieczeństwa zapewniające bezpieczeństwo obywatelom, nie działa szkolnictwo, nie działa oświata, bo w związku z tym, że oświata nie działa, to szkolnictwo też nie może działać, szpitale nie mają pieniędzy, czyli ochrona zdrowia nie działa. W sumie nic oprócz represji takich skarbowych w Polsce nie działa. Te represje też dotykają tylko wyłącznie tych, którzy nie są związani z władzą, z partią w tej chwili rządzącą. Więc jedyne, co powinno nas dziwić, to to, że to państwo w ogóle jeszcze funkcjonuje, tak? Że jeszcze istnieje, że nie wpada pomysł, żeby jednak nas najechać i zająć, tylko z drugiej strony po co zajmować się państwo, które jest tylko teoretyczne. Przecież za pomocą agentury, za pomocą łapówek, lobbyingów można instalować dowolnie, bez ryzyka, że jakiś partyzant strzeli komuś w głowę albo coś wysadzi. Sami się pilnujemy i nie pozwalamy na to, żeby cokolwiek się zmieniło. W sumie to Polska staje się powoli taką Ukrainą sprzed kilku lat, kiedy to państwo było opisywane jako kompletnie skorumpowane, niedziałające, oparte na oligarchach, którzy zarabiali ogromne pieniądze kosztem społeczeństwa. Także od początku wojny na Ukrainie zmieniło się to, że Polska, która wtedy jeszcze zdawała się w jakiś sposób być państwem w miarę normalnym, które ma szansę na jakąś przyszłość i rozwój, w tej chwili okazuje się państwem tym różniącym tylko od Ukrainy, że nie mamy ciągle jeszcze u nas działań zbrojnych. Ale jak słyszeliśmy od pana generała na samym początku tego programu, to się szybko może zmienić, nawet się musi zmienić i się zmieni. W związku z tym, jaki jest dalszy scenariusz, doskonale wiemy. A co tam na Ukrainie? No, Kolejna ofensywa jakoś nie pykła. <clears throat> Zajęcie tego kurskiego obwodu chyba też nie pykło, a najbardziej chyba nie pykło w ostatnim tygodniu, bo ta sytuacja nie jest jakoś dobrze znana, ale jednak się przewinęła przez media zachodnie. W tym tygodniu w, na front trafił człowiek, mega specjalista, który zarządza tworzeniem dronów bojowych na Ukrainie, inżynier wysokiego szczebla, który to po prostu miał tego pecha, że no, nie, nie, nie przekręcił nic, nie oszukał nikogo, nie został wysłany karnie. Po prostu jechał autobusem i w ramach tak zwanego poboru przymusowego został <laughs> przymusowo przejęty przez poborców przymusowych i bez sprawdzania tożsamości wysłany na front. I tak to może też u nas wkrótce wyglądać, że bez żadnych powodów będziemy trafiali w różne miejsca, w których trafiać nie chcemy. Firmy nasze będą znikać, mimo że będą działały zgodnie z prawem teoretycznie i nikt nam kompletnie nie pomoże, gdyż sądy w Polsce też, o czym nie wspomniałem, już kompletnie nie działają. W tym tygodniu Sąd Najwyższy oznajmił, że pewien pan, który wcześniej był prokuratorem krajowym, który został odwołany, został odwołany nielegalnie, Sąd Najwyższy stwierdził, ale jak się okazało, Sąd Najwyższy nie może stwierdzać takich rzeczy, gdyż jest też nielegalny i władzy dzisiejszej, panu Tuskowi, panu Bodnarowi nie przeszkadza kompletnie to, że ten Sąd Najwyższy w ciągu ostatniego półrocza, kiedy to pan Tusk z panem Bodnarem rządzą, wydawał masę różnych innych wyroków, które były zgodne z prawem, gdyż Sąd Najwyższy był istniejącą komórką, a w tej chwili w związku z tym, że wydał wyrok, który nie podoba się panu Tuskowi i panu Bodnarowi, nagle okazuje się też być nielegalny i trzeba go zlikwidować. W takiej sytuacji żyjemy sobie i to się rozwija, to się kumuluje i to wreszcie eksploduje. E, taka jest moja opinia. Myślę, że Państwa także. Co z tego będzie dalej, zobaczymy. To wszystko w dzisiejszym Polityko. Żegnam Państwa, życzę miłego weekendu oraz reszty tygodnia. W przyszłym tygodniu widzimy się ponownie, a później mamy przerwę, gdyż jedziemy sobie do Pakistanu. Ale to dopiero za tydzień, w związku z tym nie będę dzisiaj o tym się szerzej rozwijał. Do zobaczenia. Życzę wszystkiego dobrego szanownej mojej widowni, ze szczególnym uwzględnieniem abonentów Polityko. Do zobaczenia, pa!
Nasilają się bowiem znów próby siania zamętu, wywierania nacisku na organa władzy państwowej, nawoływanie do niszczących gospodarkę, osłabiających struktury społeczne strajków. Zaostrzają napięcie, podnoszą temperaturę różne prowadzone i planowane akcje protestacyjne. Powstaje pytanie, kto za tym wszystkim stoi? Kto zmierza ku konfrontacji, ku antysocjalistycznej awanturze? Trzeba wyraźnie oświadczyć. Są granice, których przekroczyć nie wolno.
Powstaje pytanie, kto za tym wszystkim stoi?